Obserwatorium Rynku Pracy ma bardzo ważne miejsce w strukturze Łódzkiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli i Kształcenia Praktycznego. Wszystkie prace obserwatorium to szukanie odpowiedzi na pytanie, jakie kwalifikacje dzisiaj, jutro i pojutrze są ważne dla rynku pracy. Jak wygląda układ zawodów przyszłości. Dlatego też materiały Obserwatorium Rynku Pracy dla Edukacji chciałbym podkreślić dla edukacji, bo tym różni się to obserwatoriów od obserwatoriów funkcjonujących w urzędach pracy, że ono służy wyłącznie edukacji i ono ma pomóc edukacji w kreowaniu nowych kierunków kształcenia.
Obserwatorium Rynku Pracy dla Edukacji istnieje od 2009 roku. Prowadzimy stały monitoring zmian zachodzących na rynku pracy dla potrzeb edukacji głównie. Badamy zmiany, jakie zachodzą na rynku pracy, badamy, jakie są potrzeby pracodawców, na jakie kwalifikacje, na jakie zawody jest zapotrzebowanie i staramy się tę informację udostępniać szkołom, tak żeby oferta edukacyjna szkół była możliwie jak najlepiej dopasowana do potrzeb rynku pracy.
Dlatego też każda szkoła, która podejmuje pracę nad uruchomieniem kształcenia w nowym zawodzie, może poprosić Obserwatorium Rynku Pracy o udzielenie odpowiedzi na pytanie, czy absolwenci tego kierunku znajdą zatrudnienie. A więc jak ten zawód wygląda na rynku pracy? Czy jest pożądany, czy jest bardzo przyszłościowy, czy już jest ważny tu i teraz.
Bardzo często szkoły zgłaszają się do nas z taką potrzebą, że chcą otworzyć wybrany kierunek i wtedy na zapotrzebowanie takiej szkoły sprawdzamy, jak rynek pracy, czy rynek pracy potrzebuje takich fachowców, czy rynek potrzebuje ludzi o danych kwalifikacjach i taką ekspertyzę wysyłamy do szkoły, tak, po sprawdzeniu, jak na to rynek pracy odpowiada. Taką ekspertyzę wysyłamy do szkoły i na tej podstawie, czy jest to jedną z podstaw, dzięki którym szkoła taki kierunek po prostu otwiera. Do takiej ekspertyzy zwraca się do nas czasami też Wydział Edukacji, tak? I również dla niego o takie ekspertyzy udostępniamy.
W regionie łódzkim, jeżeli chodzi o poziom Zatrudnienia, o ilość, o liczbę ofert pracy, to w zasadzie można wymienić cztery takie główne obszary. Sprzedaż, obsługa klienta, tutaj zawsze jest najwięcej ofert pracy. Kolejna branża to branża związana z finansami, ekonomią. Też jest mniej więcej około 200 ofert w miesiącu. Mówię o samym portalu pracuj.pl oczywiście. Inżynieria, produkcja, praca fizyczna, czyli ten obszar wymagający wykształcenia technicznego. Również rozwija się logistyka, też przybywa ofert pracy. I w tych obszarach w zasadzie najłatwiej o zatrudnienie.
To zawsze była popularna branża sprzedaż, natomiast to oczywiście jest taka branża, której jest po prostu duża zmienność i stąd jej po prostu popularność. Natomiast no, ostatnio taką tutaj jaką ekspertyzę mieliśmy okazję robić, to był zawód technik programista. No i tutaj rzeczywiście to zapotrzebowanie rynku pracy na programistów jest bardzo wysokie. Ta ekspertyza rzeczywiście zawiera takie informacje, że tych programistów naprawdę będzie jeszcze potrzeba przez co najmniej kilka, nawet kilkanaście lat bardzo dużo na rynku pracy. I pracodawcy, jest to tak naprawdę jeden z niewielu zawodów, tak, gdzie jest to jeszcze rynek pracownika i to taki pełny rynek pracownika, gdzie to pracownik właściwie jest tym, który stawia bardzo często warunki.
Poza tym jest to taki ciekawy obszar z punktu widzenia absolwentów, czy to technikum, czy też uczelni wyższych, ponieważ bardzo często zatrudniani są właśnie absolwenci, ewentualnie studenci ostatnich lat studiów informatycznych. Po prostu tutaj ta najświeższa wiedza dla pracodawcy liczy się bardziej niż doświadczenie zawodowe.
Sprawdzamy cały czas, odkąd się właściwie taka sytuacja pandemiczna pojawiła, sprawdzamy cały czas, jak rynek pracy na to reaguje. Prowadzimy takie cykliczne, takie krótkie informacje, aktualne informacje o rynku pracy. Co kwartał wydajemy taką informację i w tych informacjach sprawdzamy, jak zmienia się rynek pracy pod wpływem tych ograniczeń epidemicznych. Rzeczywiście tutaj widać wpływ tych ograniczeń. Rzeczywiście tutaj widać, że o ile samo bezrobocie, jak gdyby wartość, stopa procentowa tego bezrobocia jakoś bardzo się nie zmienia, o tyle widać rzeczywiście, że są tutaj zmiany w ilości na przykład ofert pracy. Tych ofert pracy po prostu pojawia się mniej. Takim dobrym, myślę, podsumowaniem tych obserwacji, tych zmian Jest nasza ostatnia informacja kwartalna za czwarty kwartał 2020 roku, gdzie tam króciutko próbujemy podsumować również to, co się działo w poprzednim roku, czyli w roku 2020 i jak te zmiany związane z epidemią wpłynęły na rynek pracy.
Prowadzimy zajęcia dotyczące sytuacji na rynku pracy regionu łódzkiego, właściwie na wszystkich poziomach kształcenia. Chętne szkoły się zgłaszają, zajęcia są prowadzone w wymiarze jednej godziny lekcyjnej. Dostosowywujemy prezentacje do potrzeb konkretnej szkoły, konkretnej klasy, czyli są to zajęcia sprofilowane.
Obserwatorium Rynku Pracy dla Edukacji prowadzi wiele interesujących badań. Zawsze przedstawia wyniki dokonanych analiz rynku pracy. Te materiały są przekazywane do Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Łodzi i do wszystkich zainteresowanych właśnie rynkiem pracy dla edukacji.
Prowadzimy różnego rodzaju badania. Takim naszym cyklicznym, prowadzonym od 2010 roku jest analiza jaki pracownik, jaki zawód. Jest to analiza internetowych ofert pracy. Zbieramy dane z portalu pracuj.pl i szukamy odpowiedzi na pytania, w jakich branżach jest najwięcej miejsc pracy, jakie są wymagania pracodawców wobec kandydatów do pracy. Dane są zbierane w pierwszym półroczu każdego roku. Raport jest opracowywany jesienią danego roku.
Obserwatorium Rynku Pracy dla Edukacji prowadzi również każdego roku jakiś ważny projekt. Przypomnę o ciekawym, interesującym projekcie Kobieta na łódzkim rynku pracy, który zakończył się publikacją książki na ten temat. Wszystko robimy, żeby Obserwatorium Rynku Pracy służyło łódzkiemu systemowi edukacji, służyło tym wszystkim, którzy koordynują system edukacji, służyło nauczycielom, służyło uczniom i służyło rodzicom uczniów.
Wierzę, że Obserwatorium Rynku Pracy zawsze będzie miało ważne miejsce w strukturze Łódzkiego Centrum.